Dobra. O, i znowu tylko mnie załadowało. A co z wami?
A co?
A, dobra, teraz was doładowało.
Okej. No ładuję.
Dziwne, że tak <clears throat> mnie aż tyle szybciej wrzuca.
No.
No nic, ale witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin, a to jest kanał Gremlinowe Gierki i gramy dzisiaj z Erwinkiem, Aligatorem i panią Slime. Linki do wszystkich gamowiczów są oczywiście w opisie. Zachęcam do subskrybowania każdego z nas, bądź followowania, jeżeli chcecie oglądać nasze live'y na przykład na Twitchach. No ale co?
O, wiedźma.
Właśnie, dzisiaj zmierzymy się z wiedźmą. Basia, jakby co, latarką można rozwalić jej pułapki. I jak wbiegniesz w jej pułapkę, to ona jakby tam wyskakuje taka jakby jej podróbka, natomiast jak jest zbyt blisko, to ona może się tam teleportować.
Świetnie. Mhm.
Więc wtedy można przez nią przejść, ale na kucaka.
Jedynie mogę jej poświecić oczami.
Poktamp.
W Timbergaja najlepiej grać Dyzio na maszynce, a nie tam, wiesz, na komputerze. Co to jest gra na komputerze w taką grę? To jakbyś grał w siatkówkę tymi żelkami takimi śmiesznymi. Nie wiem, czy kojarzysz tą grę.
Wolę Volleyball Beach.
Ale że my mamy 10 osób na streamie. Co to się stało? Co to się stanęło?
Okej.
U.
Tak, milion. Dusza.
Dobra, słuchajcie. Mamy gierełkę, ja...
Gemiki.
Zablokował tego gema.
No.
O, jaka ładna tęcza. Na haku.
Jakiś świeżak, ja mogę już powiedzieć.
A co to?
Ale na pewno jedna podam.
Aha, wiedźma.
Oj, Dyzio, Dyzio.
O, monsterek, dzięki, pododawaj komendy.
Wszystkie...
Dzięki, dzięki, dzięki. Życie mi... O, mam heksa!
A, czekaj.
Ruina w buildzie.
Uważaj, idzie tu.
Wiem. Oczywiście pierwsze co to sprawdzi. Erwinek słyszał komendy? Tak, widzę, widzę, dzięki bardzo. Przyda się. O, no i pokczam. HC. Chłop.
Te.
Aligator, ja ją odciągam, ty ściągaj tam ruinę.
O, mam kolejnego... Nie, ja drugiego heksa znalazłem. Pewnie Tercil. Fercil. 100%.
A to na długo są zablokowane gemy?
Wypadł, ona się tepnęła jednak.
Third seal, third seal. I co to będzie? Ruina? Nie ruina.
Jezu, wystraszyłem się.
Ty się wystraszyłeś.
Myślałem, że ona się tu pojawiła gdzieś koło mnie.
Czekajcie, bo ja rozwalam jej haki jeszcze pod zadanko. O, Basia, nie?
No, jasne.
Ej, czy ona wszędzie te pułapki swoje zostawia tak randomowo?
Spadły.
No gdzie sobie chce, to sobie trzaśnij.
Ale w sensie, że wiesz, tak...
Dobra, chodź zrobimy gena.
Okej.
Tu jest, o.
Już można?
Dobra. Mac, mac.
O, dobra, już jest. Czy przed chwilą był zablokowany.
Tylko wiesz co? Ja ściągnę hak i polecę po tą ruinę. Albo nie, kij. Targamy na tym. Bo jesteśmy ubogo z Metikiem.
Ona ustawiła sobie tego już. Tak, ona biega koło tej ruiny.
No, to my wykręcimy geny.
A też znalazłem.
No to, no heksy.
Też znalazłem ruinę.
Robi adepta pewnie.
Ci totem.
Nie, bo...
Palety poniszczone. To są jaja.
No to nice.
Róbcie teraz tą ruinę.
Jak? Jak są trzy?
No my genek. Jednym ściągnąłem.
Bo to są trzy różne, bo ja znalazłem nieświecący się hak. Wiesz?
A robi adepta, ja ściągnąłem pewnie Heartseala.
Dobra.
Skończyliśmy generator. Ja polecę na save'a po Gremlinini.
Ściągnąć się?
Ja idę, ja idę.
Tak, dobra.
Ona tu biega między budynkiem.
Gdzieś tu też był gemik. Bo gdzie to był gem?
Ja pierdziu.
Dobra, ja kręcę kolejnego gema.
Mam ją na sobie.
O serio, kolejna pułapka?
Dobra wiadomość, mam Lera.
Ona w losowo miejscach postawia te pułapki.
No to...
A dobra, tepnęła się do mnie teraz.
Ładnie naspamowała.
Ja jej też ściągnę totem na wszelki wypadek. Tylko to jest zwykły. Wy ile już ściągnęliście totemów?
Ja jeden.
Okej.
Przyjmiesz?
Leczyć? O jest.
O kurde, ruina. Nie bij.
Ups, sorki. Sorki.
Wybijaj na Discorda, byku. To niezła komenda.
No, tak, zapraszamy na Discorda. Gammy, zapraszamy.
Dobra.
Chodź, targamy, targamy.
Gdzie była ta ruina?
Wy się lupujcie, my targamy generatory i będzie dobrze. Będzie dobrze.
Co tam stawię? Pułapkę stawię. No serio.
Jakie jeszcze komendy? Nie wiem, monsterek.
O, biegnie!
Leci do nas.
O nie, się zablokowaliśmy!
Ale że my się tak poblokowaliśmy ładnie.
<laughs> Nie.
Nie wiem, kto lepszą pułapkę zostawił.
Ściągnijcie na szybko tom.
Ja tylko nie pamiętam właśnie, gdzie ona była.
Ściągnijcie na szybko. Aha, no to niedobrze. Bardzo nawet. I że ja spadłem.
O, o.
Tup, tup. Nie wiem, Monsterek, no to co uważasz, że jest potrzebne, to dodaj.
Dobra, mnie goni.
No, ja kręcę dalej generator. Ile ja mam w ogóle punktów ten mało.
Tu, gdzie ja padłem, to chyba musi być jakaś jej ruinka.
Tak, tam jest jak najwięcej. Basia, chodź, kręcimy generator.
O.
Zielona latarka?
Tam gdzie byliśmy.
Uuu.
Narysowała przy oknie.
Ej, kończę generator. Great.
Dobra. Aha, dobra, ściągnęli ten.
Ładnie. Cyk.
Tu. To ja tu mam ten. Dobra, ten przy bramie kręcę.
Dobra, ona mnie zabije, bo goni mnie.
Ej. Ja idę po ruinę. Albo nie, czekaj, huka jej rozwalę. Gdzie on?
Jeszcze miała do wyboru... Najlepszy jest to aligator. Mówię do was, że tam wisi pułapka. To kuźwa musi ją aktywować.
Rozwaliłem jej totem. Może się wywiglujesz. Znaczy nie totem, tylko...
Zostawiła mnie.
O, dobra. Nie wiem, czy do mnie nie pobiegnie.
Ja jej rozwalam ruinę, jest dobrze.
Dobra, biegnie do mnie.
To nie to? O wow, no ale ona nie daje sobie tak kręcić po prostu, jak gdyby nigdy nic.
No.
Podnieście szybko gremlina.
Gremlin, iść do ciebie? No, to...
Można, już jestem prawie na dotknięcie. Tylko uważaj, przy drzewie po prawej stronie jest pułapka.
Dobra, to ja... Przy drzewie, to są same drzewa.
Ona sobie rysuje trapy.
No, biegnij do mnie na wprost. I tu nie będzie.
Dobra.
No.
O, o! Biegnij!
Dobra, wszystkie możliwe chyba i zniszczyliśmy.
Dead Hard nie zadziałał.
Okej, chodźcie tu, chodź, chodź, chodź. Heal, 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 Basia. Dawaj, dobrze. Dobrze, żyjemy.
Nie, hak jest, kurde. Myślałem, że go nie zauważy.
Dobra, ja pana Gremlinini uratowałem na szczęście moim toolboxem pod sabotaż masnym.
Dobra.
Dobra.
Ja idę teraz po save'a. A wy jak?
Ale nie ma już ruiny.
Biegnie.
Gdzieś jest gem tutaj.
Nie ma już ruiny.
Nie ma.
Ruinę ściągnąłeś.
Gdzieś tu jest gemik?
No wszystkie, ona robiła adepta na 90. Rysowała trapy obok ciebie, czy nie?
Jest gemik.
Po prawej.
O, o!
Znaczy po lewej.
Już wszystko wiem.
Ej, to ona...
No, nie wiem.
Nie ma żadnych palet.
Nie ma, Gadpalet jest zjarany.
Wróciła do mnie. Wszystkie ktoś porozwalał palety.
Okej.
Nie wiem czego.
No, Gadpalet przyniesz?
Cześć.
To jest jedna.
Aha. A nie.
O, komenda jest tu.
Idzie do was, idzie do was.
To jest bardzo dobry plan.
Ja dedem. Zaraz będę miał dwójkę.
O kurde.
Mam dwójkę.
Niedobrze.
Dwójka.
Ja robię gema.
Dobra, idziesz?
Za chwilę skończę.
Nie wiem. Powiedz mi, mało masz trapowane?
Ściągniecie go czy nie?
Ja się lupuję.
Dobra, idę po aligatora.
Basia to po... No.
Chłopie, ale przecież tam nie ma palet, gdzie ja biegam?
Uj, ściągam się.
Palet, chłopie. 15 trap odpaliłem. Okej. Może być?
Tu są może jakieś?
Może być.
O.
Jest elegancko.
Chyba idzie po mnie.
Mi się podoba, czaty. Jest ktoś obok kopalni?
Ale że już ktoś w piwnicy okradł?
Jesteś w piwnicy? To chodź do mnie.
O, jaka ładna.
Powiedz, że to jest piwnica. Jest. Chodź.
No to ja tam odlecę do niej.
Aha, po prawej ode mnie postawiła pułapeczkę.
Chodź. Dobrze.
A ja już uleczę Erwinka, już zaraz będzie mógł do ciebie lecieć.
To? Jakie peri używano? Perki? No skąd ja mam wiedzieć? No chłopie, no za każdym razem inne używa. Znaczy no, za każdym razem. Nie wiem.
Dobra, Erwinek, to ty leć po Basie, a ja się z aligatorem uzdrowimy.
A dobra, można i tak. Tam jest tyle trapów, że ja tam nie przejdę, gdyby.
Po prawej stronie ode mnie też jest. Postawiła coś.
Masz latarkę w łapie?
Strapko trapa.
Bo nie spojrzałem. Bo latarką można jej niszczyć.
Wiem, ale nie mam takich rarytasów, chłopie.
Ja mam.
Ja pierdziu. Na prostej, naprawdę, kto stawia trapa w takim miejscu? Tu też? Musicie po nią podbiec. Bo ja tutaj zdechnę.
Jest trapko trapa.
Zostawiła, ona się teraz cofa pod ten, pod hak.
Aligator, biegniesz czy nie? Dobra, to biegnij do mnie, ja ciebie podleczę.
Jezu, nawet nie wiem, gdzie jesteś. Wracam do kopalni. No to mnie podleczysz. No, zero.
Ty czemu mi już drugi
Dajcie cię.
Mnie goni jakby
raz zdało?
W
co.
O jest.
dupę kopany!
Nie goni. Monka S, chłopie.
Dobra.
Chłopie, czaty, czy wy to widzicie? W ogóle to jest dramat.
No nie jest za dobrze.
Serio, proszę, kamera mi nagle obróciła ją na tego, na jak wyskoczyła.
A, to jest strasznie denerwujące. Dobra, musimy zrobić akcję ratunkową.
Kurwie.
Tylko uwaga, bo na prostej jest 15 trapów. No. Nie wiem.
Znowu trapa stawia.
Nie wiem. Do mnie się tepnęła. Kolejny.
A teraz do mnie.
No ja umieram.
Powiedz mi, kto ją w życiu skrzywdził? Kij, farmię cię. Wybacz.
Nie wiem, co
O!
W ostatniej sekundzie ją zgarnąłem.
ona robi z tymi trapami.
Sofa.
Trapko trapa.
Lecz się, lecz, lecz, lecz.
Nie, nie, nie.
Super.
PogChamp, ładny blok. Protection hit.
I zostaw mnie. Uf, postaw mnie i zostaw mnie.
Mhm.
Ale nie rób na te żółbiałe!
Nie rusz się.
Nie narzekaj, on
Resecik, gremlin, resecik.
Ona biegnie do was.
No, dobra, ja idę na daleko kręcić generator na rannego.
Goni mnie! Podnieście Basię.
Yep. Yep.
Ja umieram.
Nie wiem.
A nie, odpuściła mi.
No ale my się rozganiamy, ona sobie robi haki na chillu. A, ja jeszcze żadnego haka nie miałem. Dobra, to idę się wyłożyć w takim razie.
Ej, czemu ja wisiałam tylko dwa razy, a umarłam od razu?
Bo za pierwszym razem doszłaś do drugiej fazy.
Patrzcie!
Mhm.
KGW! Myślałem, że nie zobaczę. <laughs>
No nieźle.
Myślałem.
Czego?
Już myślałem, to by poszło na siwo.
To ze strony pułapki, nie, to jest nadpodążające.
Ajajaj.
Ona.
Dobra, to ja już wyłączam.
O, ale że ona cię niesie do mnie?
A ona nie, ona sobie robi cardio ze mną wokół górki.
<laughs> Widzę.
Obiegła naokoło i wróciła. O, i teraz wokół haka. Wali trapa na wejściu. Na środku Jungle Gyma. I jeszcze gdzieś dalej, nie widzę już. Od twojej strony aligator zaraz przy kamieniu od blaszaka jest trap, nie wleź w niego.
Latarką spróbuj to rozwalić, skoro masz.
Tu w tej trawce takiej wyższej. Nie, tu jeszcze daleko, przy samym wejściu na górkę. Tu centralnie po lewej, tak jak się patrzy. Tu widzę.
Jest ze mną.
Ten trap.
Jest ze mną.
Tu o, gdzieś tu była. Nie, tu nie, tu nie. W prawo. Dobra, wbijaj szybko, już nie ma czasu.
Jebany.
A, no nie tędy droga.
Aż kurde, nawet zegarek nie zadziałał. <laughs>
No. Monka S. Dobra, próbujemy. God bless RNG. Nie wyszło.
Powiesiła cię z powrotem, czy co?
Nie, nawet nie zostałem ściągnięty. Niestety. Tunneling? Nie, to nie jest tunel. W sensie, może troszkę, ale nie tak.
Który to zginął? Aligator, czy...
Aligator, ja żyję. Leci.
Dobra.
No, więc widzicie czat. No to nie był tunel, tylko tymi trapami nas zasypała.
No to...
My w pewnym momencie po prostu nie mieliśmy co zrobić. Dostaliśmy spam.
No, bo ona, wiesz, w randomowych miejscach to człowiek się... Ja się... Wywigluję.
No i nice. Ja akurat zginąłem, to tam możesz jakoś umiejętnie uciec.
No serio? Dlaczego ta paleta nie zadziałała? W dupę jeża. Ale ty mnie zabierasz na wycieczkę, widzę.
Ale zrobiliśmy zadanie, czat.
Ajajajajajajaj.
Ole punkciorków na bogatości.
No bo też się co chwilę ściągałeś, co nie?
Dzięki za followka, dzięki, dzięki. Siódma ranga. Witamy w rodzince. Jakie komendy jeszcze, bo pomysłu nie mam.
Ajajajajaj.
No, monsterek ja tym bardziej. Mamy DC, mamy kanał.
O, ale punkt do rangi zdobyty, dobra.
Hejo, gratuluję za rangę, a dzięki, dzięki bardzo. Targamy dalej.
Dobra.